Piękno według słownika języka polskiego PWN to zespół cech, który sprawia, że coś się podoba, wysoka wartość moralna. A jak piękno rozumieją dzieci i młodzi dorośli?
Piękno to jest coś, co że ktoś się ładnie ubiera, maluje się, jest wystrojony.
Piękna kobieta, piękny obraz, piękna sukienka.
Przyroda, ludzie, zwierzęta.
A co dla ciebie jest piękne?
Widoki?
Niekoniecznie piękno może być piękne dla kogoś, ale dla ciebie może być. I to jest twoja własna opinia.
Na przykład piękne budynki, piękne miasta.
Na przykład krajobrazy tutaj u nas w Polsce są bardzo ładne, Tatry, Bieszczady.
A czym jest piękno?
No to piękno, to możemy ujrzeć je w innej osobie.
Może ktoś być piękny z charakteru, to znaczy, że dobrze się zachowuje, czyni dobro.
Żeby innym pomagać, tak jak na przykład dzisiaj pomogłem starszej sąsiadce.
Piękno to na przykład ładne ubrania.
Piękno to, że się pięknie ubierasz.
Piękno to jest taka cecha na przykład, że ona potrafi się ubierać, dobrać na przykład tak urządzić swój dom, żeby tak było bardzo przytulnie lub no nie wiem, na przykład jak ktoś ładnie maluje, pływa i wykonuje fajne rzeczy.
Maluję te anioły i pejzaże. I to jest moja pasja. I strasznie lubię malować.
Piękny może być z wyglądu, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejszy jest w sumie piękny charakter i to, jak się zachowujemy i jak inni się zachowują po prostu.
Piękno wewnętrzne to na przykład zachowanie drugiej osoby w stosunku do nas, tak jak ona się do nas odnosi i jak traktuje innych.
Piękno to jest wizualny wygląd. Kiedy ktoś jest na przykład, ma zależne oczy, włosy, albo może być też charakter.
Piękno dla mnie to jest coś na przykład, jak ktoś umie komuś pomóc, jak ktoś jest dobry i wyrozumiały dla drugiej osoby. Piękno może być też zewnętrzne, może mieć ktoś ładne włosy, może się ładnie ubierać.
Dużo jest piękna, piękna natury, piękna rzeczy różnych, na przykład piękno miłości też można to tak określić, że piękna jest miłość pomiędzy matką a dzieckiem.
Pięknym jest to, że mamy rodzinę. Możemy się spotykać. Pięknym jest to, że możemy chodzić na swoje zainteresowania, na przykład moim jest koszykówka.
Piękno to dla mnie rzecz, Rzecz lub coś. Lubi się być przy tym czymś albo przy tej osobie. No i lubi się na to patrzeć. No i dobrze się z tą rzeczą czuje.